Co to jest? To jest Stadion Narodowy? To jest... Co to jest? To jakieś błoto. To co?
Ha, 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 halo. Ha, halo.
Halo? No halo?
Ha, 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 halo.
Halo, halo.
Ha, ha, halo.
No mówię halo.
Nie, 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 za, za, nie za, za, zatrudnionym wstęp w, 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 wzbroniony.
Nie halo? Wyjść. Proszę pana, co to jest, ja się pytam. Co to jest? To jest jakiś plac budowy, proszę pana. To jest Stadion Narodowy, to jest plac budowy.
A, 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 co, a co o, o się e, panu nie e, zgadza? Stadion Narodowy w budowie to jest plac budowy. I tu nie wolno chodzić bez kakakasku.
Bez czego?
Bez kakakasku. A pan jest bez kakakasku.
No, no wiem, no ale <laughs> proszę pana, e, zacznijmy od podstaw. Czy pan mnie kojarzy? No właśnie.
No, nie bardzo.
Franciszek Smuda, trener reprezentacji Polski.
To na, a, a, a nawet nie e, będę próbował zapamiętać. Wy, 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 wy się szybciej zmieniacie niż striptizerka gagacie.
Panie, pan się budową zajmij. Co, proszę pana, pan, pan tu wspomniał, że jest budowa, a tu betoniary stoją, wszystko stoi, ciężarówki stoją, tu się nic nie dzieje.
A, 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 a jak ma, ma się dziać?
Nic. No ja się pytam, jak?
Ja, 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 jak jest sobota, po, po, po piętnastej, jutro jest niedziela, a dopiero w po poniedziałek jest święto. Więc od, odśnieżać będziemy we wtorek.
No właśnie. Dlaczego na Narodowym Stadionie leży śnieg?
Bo napadał.
To się domyślam.
Się, e, pan głupio pyta.
Nie można było dachu zamknąć?
E, ta, a dach można zamknąć.
Taki dach. No, no to co?
W, w, w maju.
Oj, całe szczęście, że mistrzostwa są w czerwcu.
O.
No, to przynajmniej nie napada.
Chyba że deszcz.
Co, co, co to za dach? Z czego on jest zrobiony? Jakaś fuszera, to co to jest?
Z, z hydropo... Z hydropo... Z hydropoli... Z hydropo... Z, no,
Dobra, nie było pytania, nie ma dachu, nie ma pytania. Dobra, cofam, cofam, cofam.
no.
E, dobra, proszę pana, e, my się chyba nie rozumiemy.
Nie, pan mnie nie rozumie, bo o tu nie wolno wchodzić bez kakakasku.
Ju...
A pan, a pan jest bez kakakasku.
To akurat rozumiem. Widzę. Proszę pana.
Też widzę.
Proszę pana, jutro tutaj mamy rozegrać oficjalny sparring z reprezentacją Portugalii. Tutaj.
Gdzie?
Tu.
Jutro?
Jutro. Co?
Ale, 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 ale niby jak? Jak?
No ja się pytam jak?
Jak nie ma trawy, nie ma bramek, to to jak?
No nie wiem.
No.
No właśnie, właśnie podstawowa rzecz. Jest sobie boisko, proszę bardzo. Gdzie jest, gdzie jest trawa? Trawa. Gdzie są bramki?
Trawa jest pod śniegiem. A, a, bram, a bramki są w magazynie.
A bramki? Dlaczego w magazynie? To, to, to nie można przynieść?
M można, ale się nie da.
Dlaczego?
Bo schody za, za wąskie.
No, no to, to, to panie, no to... Chyba ktoś nad tym myślał.
Ja nie jestem od myślenia.
Tak.
Ja, ja jestem od pilnowania, żeby nie chodzić bez kakakasku.
No to panu super wychodzi. No panie, to może te bramki to dachem puścić, co?
No o, o, ja, ja, e, czego? Szklane elementy. Się, się stłucze siedem lat nieszczęścia. No. A ja, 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 a ja jeszcze jakiś szklany element spadnie na głowę jakiemuś baranowi, co chodzi bez kakakasku?
A jak? E, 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 e.
A pan jest bez kakakasku.
Proszę pana, dobrze, e, e, <laughs> pan, w ogóle pan nie pojmuje e, wagi e, sytuacji, rozumie pan?
Co?
Jutro tutaj ma być wielkie otwarcie, wielka feta. Tutaj przed meczem mają wystąpić gwiazdy, rozumie pan?
Y, y.
Wielka feta.
No, o, no, o, no, o.
Tutaj, tutaj. Tak, tak.
Je, jedyna gwiazda, jaka ma tutaj jutro o, przyjechać, to o, wie pan kto?
Kto?
Pia, Piasek.
Panie! Panie! A, akurat dla pańskiej informacji jutro tutaj zaśpiewa Kaja! Kaja!
Jak będzie w kakakasku? Proszę bardzo.
Panie! Jakim kakakasku?
To takim.
Dobra, spokojnie.
Tu, tu nie wolno wchodzić bez kakakasku.
Wiem! Ja jestem z kakakasku.
Tak.
Wiem, widzę, ból boli.
A, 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 a ja, ja a do o kakakaj nic nie mam.
No, a właśnie.
Ale, ale pry, prywatnie wolę Lady, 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 Lady Gaga Gaga.
Lady Pank?
Bo o, o, ona, ona się, się jąka jak ja.
Da, da, da. Akurat Lady Gaga się nie jąka.
A, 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 a kto o, śpiewa po, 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 poker face? I, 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 i kto o, i, i kto o, o jest głupi?
Panie! Może inaczej. Masz pan coś pod tym kakakaskiem? Co?
Po o, o, kaskiem?
Pod kakakaskiem.
Mu, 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 o, musiałbym sprawdzić.
Mózg!
Ja nie zdejmuję kakakasku, a tu nie wolno chodzić bez kakakasku.
Weź.
Przyjedzie kakakaja w kakakasku, może sobie śpiewać.
Jaka kakaka, kakakaja w kakakasku? Pan widział kiedyś kobietę w kakakasku?
A na a, a motorze?
Dobra, e...
Kakakaja w kakakasku. Chodzę sobie po, po piasku, śpiewam w kakakasku.
Panie! Pan to chyba w kakakasku urodzony.
A, a, a akurat nie ezga, a pan w hełmie.
Byłem blisko, kurwa. Dobra, inaczej, inaczej. Jest spokojnie. Jest pan spokojny?
Ja jestem spokojny.
I w kakakasku.
A pan?
Wiem. Dobra, spokojnie, dogadajmy się. Eee, będzie to, to, to trudne.
Dogadajmy się.
Czy wie pan, gdzieś tutaj w pobliżu, czy znajduje się e, jakiś e, profesjonalny stadion?
Jest.
Gdzie?
W pobliżu.
Panie! Przecież powiedziałem w pobliżu!
Pyta pan, czy w pobliżu, to mówię, że w pobliżu. Pan chce się więcej dowiedzieć, to niech pan zadaje precyzyjnie pytania.
Dobra. Dobrze, dobrze, zadam. Hej, spokojnie, jest pan spokojny?
Ja jestem spokojny.
Gdzie? Uwaga, znajduje się w pobliżu, czyli miejscowość, chodzi blisko Warszawy. Profesjonalny stadion, uwaga, z murawą. Uwaga, z bramkami, nie w magazynie, a na boisku. Z trybunami, proszę pana, bez dachu, nie ma dachu. Gdzie taki stadion jest?
I, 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 i prof, prof, pro, prof, pro, prof.
Profesjonalny, przecież powiedziałem przed chwileczką.
Ja, ja panu nie przerywałem.
Dobra.
Pro, pro, profesjonalny stadion z murawą, z bramkami.
Profesjonalny. Murawa. Bramkami.
U, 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 uwaga, nie, niespodzianka, nie w magazynie, na murawie, trybunami i z całą infra...
Tak jest. Trybunami. No to wszystko będzie, wszystko będzie.
Do, dokładnie. To najbliżej taki stadion jest w bar, w bar, w bar...
Gdzie? W Barcelonie?
A gdzie kuku, kurwa, w Bartoszycach?
O, proszę pana, nie interesuje mnie to. Pan jest tu kierownikiem budowy i proszę bardzo, to jest pański problem. My tutaj przyjeżdżamy, rozegramy sparring z Portugalią, będzie Ronaldo i wszystko będzie i my też tu będziemy.
Ronaldo w kakakasku?
Żeł nawali, będzie miał hełm.
I, i serdecznie wszystkich zapraszam, ale i, ta, i tak nie wejdziecie.
I będziemy. Jak to nie wejdziemy?
A tak to nie wejdziecie, bo jest jedna podstawowa różnica pomiędzy waszą reprezentacją a naszą budową.
Pan porównuje <laughs> tą marną budowę do naszej reprezentacji?
A, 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 a co? Nie wyraźnie mu mówię? Wy, wy kokopiecie i my kokopiemy.
Kłóciłbym się. Tak.
My popartolimy, a i wam nie na, najlepiej idzie.
No nie.
I jest tylko jedna podstawowa różnica i dlatego nie wejdziecie.
Jaka?
Oto to, oto to, oto to, to, oto to toż taka, że a, akurat te, ten facet, co u nas stoi na bramie, to nic nie wpuszcza.
To nie! Bo mnie pan wkurzasz już! Proszę pana! Prosto w oczy! Powiem panu, jest pan bezczelny, rozumie pan? Jest pan bezczelny!
Ja jestem bezczelny?
Pan jest bezczelny!
Ja jestem bezczelny?
Tak!
A pan jest bez kakakasku.
A weźmy człowieków!